Pozdrowienia dla Killera i muzyki, który przez parę dni zwiedzają Indię. Jeszcze trochę im zostało, oglądam ich wszystkie relacje. Ta jedna mnie doszczętnie rozwaliła i chciałbym z czymś to porównać. Zobaczcie.
Rozpierdalają mnie Polacy, którzy używają koni, żeby wjechać na morskiego konia. Nie szanują zwierząt, marnują pieniądze, popierają ten pierdolony biznes. Dlatego ja jadę sobie na słonie, kurwa, w Indiach.
Oczywiście Killer zrobił to prześmiewczo i z ironią, ale dało mi to do myślenia jeszcze po dzisiejszych live'ach, ile u nas na TikToku jest hipokrytów. A jak takiego człowieka rozpoznać? Prosto, żali się, skarży się, jęczy, chce wsparcia od państwa, od wszystkich, wolności, a sam nie umie jej dać, może jak go tylko nauczyć. Właśnie na live'ach było widać, jak dużo mężczyzn się wypowiadało o sprawach kobiet, którzy nigdy tego nie doświadczą, ale są pewni, że tam wolna wola musi być ograniczona. Jak to powiedział jeden facet, cytując specjalistę doktora, który nakazał kobiecie poród niezależnie od jej sytuacji życiowej i stanu zdrowotnego dziecka. A czy nie wsparcie i zrozumienie dałoby więcej? Jak lubię Mentzena, będę na niego głosował i też lubię posłuchać sobie Bosaka, to teraz popełnił karygodny błąd. Mogliby się uczyć od Brauna, bo on znowu słownie ma to opanowanie, on by powiedział: niech szanowna pani teraz mnie wysłucha. A patrzcie, jak Bosak dodał oliwy do ognia.
Haniebny sposób pani się powołuje na przypadki ciąż i śmierci kobiet, które zmarły w wypadku sepsy, które miały przyczynę w złej opiece lekarskiej na oddziałach porodowych.
Czy pan się zastanawiał, skąd się ta zła opieka bierze?
Proszę milczeć i słuchać, bo kłamała pani zbyt długo.
Nie, nie, nie będę milczeć, jak pan kłamie i pan robi wszystko, żeby niszczyć po prostu dostęp kobiet do zdrowia.
Proszę milczeć i teraz posłuchać, proszę posłuchać, jaka jest prawda. Bardzo proszę, panie redaktorze, żeby uciszyć kłamcę i pozwolić,
Pani marszałek i panie marszałku,
No przepraszam, ale jak pan się do mnie
i żeby pozwolić powiedzieć, jak
pani marszałek,
odzywa? No to jest po prostu skandal.
wygląda prawda.
pani marszałek.
I teraz inny problem, jako człowiek z dużą empatią, jeśli wcielałbym się w kobietę i stałbym przed takim dylematem i słuchałbym tych wszystkich live'ów i tylko bym słyszał, że ja coś muszę, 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 a jak znam ludzi i naszą naturę, jeśli nam coś każą, to robimy coś wbrew. Jeśli pojawia się taka lekarka, która może rozwiązać ten problem, nie pochwalam tego, jest to złe, ale oni jakoś uciekają się od rozwiązania. Tak jak to Killer powiedział, jak nie Polska, to Indie, jak nie Polska, to Czechy, to Holandia. A co my robimy? Nie dajemy wsparcia, nie idziemy na przykład takim rodzinom pomagać, nie idziemy do takiego domu dziecka albo takiej placówki, gdzie te dzieci są tam i walczą ze swoim losem i próbują się cieszyć. Kto z nas tam był? Albo jeszcze inaczej. I właśnie w ten sposób stajemy się hipokrytami. Albo jeszcze gorzej, niektórzy porównują tą lekarkę z Olesna do doktora Mengele. No jacie, jak to tak można? Gościu robił tragiczne rzeczy z ludźmi na siłę gdzieś zamykanych wbrew ich woli.
A tu mamy inną sytuację. My nie daliśmy wsparcia i ktoś szuka pomocy gdzieś indziej. I idealnie tu się nasuwa powiedzenie, jeśli jesteś bez winy, pierwszy rzuć kamień. Tak więc co by było bardziej wartościowego, zamiast tracić czas na TikToku, rzucać te kamienie, jeśli nawet już nie chcesz pomagać innym, to może zajmij się swoim życiem, żeby było lepsze. Może użyj tego wysiłku, ja wiem, że to boli, że jak dzisiaj poćwiczysz, to będziesz słabszy, ale w przyszłości będziesz silniejszy. Jak się zaczniesz uczyć, to czujesz się głupi, ale w przyszłości będziesz mądrzejszy. A jak już masz te atrybuty siły i wiedzy, to wiedz, że je jest tyle, że nigdy wszystkich rozumów nie pozjadasz i niekiedy warto posłuchać innego poglądu, niż tkwić cały czas w swojej dziurze. Tak jak właśnie dałem przykład tym mądrym ludziom z natury. Mówię im, że w naturze też różnie bywa, a oni twierdzili, że tam tylko zwierzę zaspokaja swoje potrzeby głodu. Co nie jest prawdą, bo mamy wiele przykładów, że zwierzęta mogłyby na przykład tak jak hieny żywić się resztkami, a też niekiedy zabijają, tak jak ważki, ale nie wszystkie zjadają swoich adoratorów, choć też nie muszą. Są różne sytuacje i dylematy, które naprawdę trzeba rozkładać na czynniki pierwsze, żeby dogłębnie zrozumieć. A jeśli tego nie potrafisz, to przynajmniej nie gardź takimi ludźmi, którzy to robią.